Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak wejść w ustawienia serwisowe w klimatyzatorze Panasonic. To jest dokładnie etherea. Także zaraz pokażę, jak to zrobić i zapraszam do oglądania. Klimatyzator mam zawieszony tutaj nad drzwiami w korytarzu. Korytarz nie jest za duży, bo w kształcie litery L, ale jakieś piętnaście metrów kwadratowych. Tak on tutaj wygląda. To jest, jeszcze przypomnę, taki model. Troszeczkę przybliżę. Dzięki tym ustawieniom serwisowym można sobie y, samemu dostosować parametry w zależności właśnie gdzie jest zamontowane, tu podbić troszeczkę, tu zmniejszyć yy, i tak dalej, pod, pod siebie po prostu, aby działał optymalnie i jak najmniej pobierał prądu. Co trzeba zrobić, żeby wejść w ustawienia serwisowe klimatyzatora, aby sobie tam poprzestawiać, trochę podtuningować ten, ten klimatyzator, to otwieramy, tutaj jest, interesuje nas przycisk tutaj set. Naduszamy raz, mamy pierwsze, yy, pierwsze menu serwisowe. Tutaj są różne opcje, będą pokazane na, na tabeli, na screenie. Tak jak <clears throat> tutaj na przykładzie jest, to jest temperatura maksymalna, chociaż jest trzydzieści stopni, ale można ją sobie podbić na trzydzieści jeden. Tutaj przestawiamy selectem, yy, zatwierdzamy set i cancel, wychodzimy yy, z, z opcji tych. Także tutaj przestawiamy sobie numerycznie każdą kategorię i tutaj wychodzimy. Teraz następna sprawa to menu serwisowe, ale głębsze. Czekamy, przyciskamy i czekamy kilka sekund. Wchodzimy w głębsze menu. Tutaj mamy funkcje troszeczkę już zaawansowane. <clears throat> Tutaj tak jak jedna, jedna z nich, nie wiem, czy to chyba sześćdziesiąt jeden czy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem. Podbijamy sobie y, troszeczkę tę temperaturę, można powiedzieć moc y, od poziomu minus trzy do plus trzy. Oczywiście na grzaniu, nie?
<clears throat> Jak to zatwierdzamy? To zaraz tutaj pokażę. Kierujemy pilota do klimatyzatora. Tutaj wciskam na przykład zero, klimatyzator się odzywa. Nie musi być włączony klimatyzator, nie ma potrzeby. Teraz przestawiamy na troszeczkę jeden do przodu, jeden na plus i wychodzę. I tyle roboty. I to już jest wszystko. Dodam jeszcze, że takie ustawienia serwisowe można zastosować w klimatyzatorach serii B Z czy T Z. Tylko może być uzależnione tym, że będzie mniej funkcji do, do przestawiania, do sterowania. Może ten materiał komuś się przyda. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na moje inne filmy na moim kanale. Także pozdrawiam. Na razie, cześć.